W tak ważną rocznicę wokół dostojnego jubilata nie mogło zabraknąć najbliższych, którzy nie tylko są z niego dumni, ale wspierają go całym sercem.
4 lata miał, zakręciło mu się w głowie i rąbnął w drzwi, nie?
Tato był całe życie ze wszystkiego zadowolony, zawsze uśmiechnięty, no taki
I szkło mu przebiło tu płuca. I sobie pani wyobraża. A ja mogę mówić tak?
i to
To mnie to nie nagrali.
Z chęcią do życia.
z chęcią do życia, tak, nigdy nie narzekał.
I operację na narkozę, wszystko.
Legniczanin Wacław Ornoch ma dwie córki, troje wnucząt i jednego prawnuka. Patrząc na dostojnego solenizanta, aż trudno uwierzyć, że ma on 100 lat. Zapytaliśmy więc, jaka jest jego recepta na długowieczność.
Żyć uczciwie, spokojnie,
I jeszcze coś?
nie chuliganić, nie pić.
Tak długie życie jest cennym drogowskazem dla nas wszystkich, dlatego, szanowny jubilacie, z okazji tej niecodziennej chwili serdecznie gratulujemy panu 100 lat, życząc zdrowia i jeszcze raz zdrowia.